Jubileuszowe tournée Cezarego Pazury z okazji dwudziestopięciolecia działalności artystycznej trwa. Do trójmiejskiej Ergo Areny artysta wraz z towarzyszącymi mu kabareciarzami przyciągnął pięć tysięcy widzów.
Dopisuje publiczność. Najlepsza publiczność oczywiście jest tu, gdzie jesteśmy obecnie. Naprawdę jest bardzo super, przyjaźnie.
I ta przyjazna atmosfera jest odczuwalna podczas całej trasy. A tak olbrzymie przedsięwzięcie kulturalne jest możliwe dzięki mecenatowi Kasy Stefczyka.
Generalnym sponsorem wieczoru jest Kasa Stefczyka.
Bardzo proszę Państwa, dziękujemy Kasom Stefczyka. Bardzo dziękujemy Wam za to liczne przybycie.
No, ludzie są spragnieni troszkę takiego e, śmiechu, czy, czy to jest takie dobre nadawanie. W każdym razie odbiorca i, od, i nadawca, widzę, że na tych wszystkich spotkaniach, e, że razem współgrają i to jest chyba najważniejsze.
A to współgranie jest możliwe dzięki doskonale dobranej grupie artystów.
Ten skład był dla nas optymalny, bo oprócz tego, że się przyjaźnimy wszyscy na co dzień, cenię ich najbardziej. Z tych wszystkich wykonawców, którzy są na rynku,
A jak na rynku usług finansowych widzą artyści Kasę Stefczyka?
to nie są banki. Ja straciłem zaufanie do banków w, w czasach kryzysu. Kasy Stefczyka są na dzisiejszy czas takim, taką zdrową odpowiedzią na to, jak można gospodarować pieniędzmi.
Mają bardzo ciekawe oferty. Naprawdę wach, wachlarz tych ofert jest tak ciekawy i szeroki, że dla każdego coś miłego.
Podobnie jak z kabaretem. A skąd taka popularność tej formy rozrywki wśród Polaków?
Najlepiej mogą wyrazić to, co w tej chwili dzieje się w, w nas i w polityce, i w naszym życiu obyczajowym. Kabaret stał się taką dziedziną sztuki, w której się fajnie odnalazłem.
Ogólnopolska trasa rusza dalej. Zapraszamy na koncerty. Cezary Pazura i koledzy kabareciarze gwarantują świetną zabawę.
Szanowni Państwo, wszyscy członkowie Kasy Stefczyka, pozdrawiam Was gorąco i życzę Wam, żebyście byli zawsze bogaci.
Serdecznie pozdrawiam członków Kasy Stefczyka.
Bardzo serdecznie chciałem pozdrowić wszystkich członków Kasy Stefczyka.
Bonjour. Bardzo serdecznie chcę pozdrowić kasę Stefczyka. Najlepszą kasę w Polsce. Bardzo serdecznie pozdrawiam Państwa. Dziękuję za uwagę. To ja mówiłem. <laughs> Bonjour. Znaczy, do widzenia. <laughs>